Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii Atlas Polski. Nowa mapa, która dla mnie i dla wielu z Was nie jest nową mapą, chociaż nazwie ma nowa. Dobra, nie będę tutaj drążył tego tematu. Taka mała zagadka. Oczywiście większość z Was już rozpoznała, na jakiej mapie będziemy grali. Tak, jest to Nowa Bruzda. Autorem tej mapy jest pan Piotr, którego oczywiście pozdrawiamy. E, no, link do tej mapy znajdziecie w opisie. Oczywiście mapa jest na ModHubie, tak więc e, jeżeli ktoś chce, to może pobrać tą mapę również z ModHubu. Lecimy sobie na Nowej Bruździe, za chwilę wytłumaczę dlaczego. E, tyle tylko, że najpierw chciałem zobaczyć, jak tutaj... O kurczę, tutaj mm, pegerowskie pola są obsiewane. Widzę, że nowe Mazury już są w użytku. Tam też chyba jeszcze szesnastka jeździ. Dobra, elegancko. Lecimy sobie do sklepu, bo w dzisiejszym odcinku yy, będzie taki krótki odcinek, tylko pokażę wam, jak wygląda moje gospodarstwo, o co come on i dlaczego tutaj gramy na tej mapie, mimo tego, że Anton mówi, że jak już grał w siedemnastce na jakiejś mapie, to później już na tej serii nie gra, a tu jeszcze w dziewiętnastce grał na tej mapie, bo rzeczywiście bardzo fajnie się tutaj grało na, na P G R Bruździe. Pamiętam z kolegami e, taką serię na P G R-ze, niestety w tym momencie ona jest jak gdyby zawieszona, tam pewne problemy ja mam, nie mogę tak za bardzo nagrywać, e, ciężko jest po prostu zebrać wszystkich ludzi do kupy, żeby e, nagrywać na multi, tak więc e, no w ogóle nie nagrywam na multi, ale to być może się zmieni już od marca, bo zmienię troszeczkę tryb pracy, tak więc powinno być troszeczkę lepiej, ale nic nie obiecuję. Yy, dlaczego na tej mapie gram? No tak jak mówiłem, bardzo mi się ta mapa podoba, wszyscy dobrze wiecie, że według mnie ta mapa do dziewiętnastki w polskim klimacie to najlepsza mapa do farminga. Chociaż tutaj są pewne jakieś tam trudności w tej mapie, <clears throat> że się tak wyrażę. Troszeczkę słabo jest z optymalizacją, można by to lepiej troszeczkę zrobić, ale klimat jest po prostu yy, no najlepszą, najlepszą fajną rzeczą tutaj. E, chociażby ta droga, zobaczcie jak tutaj jadę, jak ona ładnie wygląda. Tak więc e, ostatnimi e, albo dwa odcinki temu na tej serii, kiedy jeszcze grałem na Woli Brudnowskiej, e, mówiłem, że szukam następnej mapy i było kilka propozycji. Szczerze mówiąc, już byłem, skłoniłem się do jednej propozycji, ale później dostałem dosyć ciekawy mail. Dwóch kolegów się tutaj zgłosiło. Anton w sumie mógłbyś zagrać na, na Nowej Bruździe z racji tego, że tutaj przecież na tej Nowej Bruździe jest takie małe gospodarstwo e, i rzeczywiście na tą serię idealnie one by pasowało. Tak jak mówiłem, grałem na tej mapie dosyć dużo, bardzo dużo fajnych wspomnień, miłych wspomnień, tak więc zdecydowałem się, że, że tak zrobię. Mało tego, jeszcze panowie udostępnili mu, mi, w sumie mi, <laughs> save'a, ponieważ oni grają tutaj na tym save'ie jak gdyby na multi, ale ja sobie nagrywam to na singlu. Tak więc um, tak to wygląda. Ten, te, te gospodarstwo malutkie, za które, na, na które za chwilę tutaj wrócimy, to one tak naprawdę na samym początku nie było jak gdyby dostępne w, na, na tej mapie, chociaż pamiętam, kiedy rozmawiałem z panem Piotrem, na samym początku, kiedy on jeszcze planował, jak w momencie, kiedy wychodziła ta mapa, e, znaczy kiedy wyszedł Farming dziewiętnaście, to on właśnie planował, że tutaj będzie coś takiego, że będą, na tej jednej mapie będą połączone dwie jego mapy z siedemnastki, ale w pierwszej wersji tej mapy nie było czegoś takiego. To gospodarstwo później zostało dorzucone, chociaż ja tam starałem się namówić pana Piotra, żeby było więcej tych gospodarstw, bo co jak co, na tej mapie jest wiele takich no, do, gotowych lokalizacji, aby zrobić właśnie te dodatkowe, mniejsze gospodarstwa. Jest ich tutaj, no, kilka, no kilka, spokojnie kilka. Tak więc, no niestety, jakoś nie wyszło z racji tego, że pan Piotr ma, no, czynny zawodowo, mało, mało czasu, tak więc cieszę się bardzo, że w ogóle zrobił te jedno mniejsze gospodarstwo, no i dzięki temu e, można będzie tutaj sobie Atlas Polski pocisnąć, e, no bo na, na P G R no to już jest inna seria, jak gdyby na tym, natomiast w Atlas Polski nie ma sprawy. E, tutaj nawet e, z racji tego, że panowie to fajnie ogarnęli ten, tego, te, ten, ten, e, ten save, to postanowiłem, że tutaj no być może nawet z miesiąc sobie będę nagrywał te odcinki, a ile ich będzie, no to w dużej mierze zależy od was, ale podejrzewam, że będzie ich dwa razy w tygodniu, one będą dwa razy w tygodniu, tak więc osiem odcineczków tutaj będzie. E, przy czym jeszcze jedną rzecz chciałem tutaj zauważyć, ta wersja mapy, na której tutaj akurat gram, no to jest nie do końca taka sama, jaką znajdziecie na ModHubie. To, żeby od razu wytłumaczyć, tutaj panowie kiedyś się do mnie zgłosili, ja im troszeczkę mm, tam pomogłem w pewnych kwestiach. Ta mapa jest trochę przerobiona, ma tutaj dodatkowe uprawy, tam no kilka rzeczy, nie będę wnikał w szczegóły, bo nawet y, to chyba nie jest istotne aż tak mocno, ale tutaj jest kilka takich rzeczy przerobionych, tak więc no z racji tego, że y, że <laughs> oni mi po prostu udostępnili ten save. Znaczy ja im pomogłem, to oni mi pomogli i zrobili ten save, tak, tak więc od razu sobie pojechałem tutaj z tą serią. Nie musiałem robić save'a, jak gdyby na nowej mapie, to zawsze trochę jednak zajmuje czasu, co nie? Dobra, wracam na gospodarstwo swoje yy, i tam wam pokażę, jak ono wygląda. W sumie aż tak bardzo to się nie różni od tego standardowego gospodarstwa. Akurat idealnie tutaj podjechał taki bydlaczek. No jak widzicie, mój ciągnik no jest trochę troszeczkę mniejszy od tego tutaj. No i zobaczcie, jaki siewnik tutaj. Rzeczywiście te Mazury mi się bardzo spodobały. Duże siewniki idealnie na, na taką dużą tutaj rozgrywkę, jeżeli byście grali na, na P G R-ze tutaj, czyli na tym dużym gospodarstwie, no to w sumie fajny, fajnie wygląda. To są potężne siewniki. Chyba sześć metrów szerokości. One niedawno wyszły na Modhubie. Widzę, że tutaj panowie ich też używają, tak więc spoko. Dobra, to akurat leci na Courseplayu, bo ja im też powiedziałem, że będę im trochę pomagał w taki sposób, że im pomagam. Chociaż tak naprawdę jak gdyby gram na multi w tym momencie. O, Skoda jeździ, tu jest taki zrobiony też trochę inny... Na tej mapie jest trochę inny ruch uliczny <laughs> zrobiony. Taki, taki na sztukę jest, tak więc jeżdżą z takie samochody z typu Fiat, jakiś Polonez, Skoda, Nys, nie, Nyska, już nie wiem, jakieś, no jeżdżą jakieś takie star-, starocie, to w sumie jest też fajne. No, no i tu jakiś ciągnik jedzie też, to chyba też P G R-owski, chyba na, nawozy wiezie, nie, nasiona wiezie. Na, na, na wiezie, wiezie nasiona, ale to chyba na Courseplayu. Dobra, ja tak jak mówiłem, tutaj rzeczywiście duże są maszyny, ale ja będę grał na tym gospodarstwie, które jest dosyć duże i w sumie mam dosyć duże pola nawet, bo te małe pola na tej mapie to tak naprawdę nie są aż takie małe. Się przekonałem <laughs> niedawno, mówiłem, jak mi tam panowie nam-, nam-, namawiali, mówi, mówią tak, a dostaniesz, Anton, te malutkie pola tam, ja tak sobie mówię, no one są takie małe, tam jakimś ciapkiem sobie ogarnę to wszystko, nie? No jak tutaj już e, wczytałem sobie, e, przesłali mi save'a i zobaczyłem, kurczę, przypomniało mi się, że one może i są małe, jak ktoś jeździ szesnastką, co nie? I ma siewnik na przykład iluś tam metrowy, ale jak jeździ ciapkiem albo czterdziestką, bo tutaj takie dwa ciągniki tylko i wyłącznie będę miał, no to te małe pole nie jest aż takie małe. No i teraz właśnie sobie jadę, y, mam nawóz, no i kupiłem nasiona, bo będziemy musieli siać. Tutaj też na tej, na tej mapie gram na sezonach, ponieważ panowie grają na sezonach. Sezon też jest przerobiony, taki zrobiono, zrobiłem im taki, że jest krótki, bo oni nie za bardzo lubią na długich, długich sezonach, ale wszystko tutaj działa. Trzydniowy sezon, ale tu wszystko wyjdzie im, tak więc no w sumie, w sumie faj, fajni ludzie, tak więc im pomogłem troszeczkę.
Dobra, a oni mi pomogli. I to w sumie chyba najfajniej wyszło mi w tym przypadku. Dobra, dojechaliśmy do naszego gospodarstwa. Jak widzicie, to gospodarstwo jest troszeczkę zmienione w stosunku do tego, co było tutaj na standardowo. Na standardzie, w standardzie jest ten budynek mieszkalny, tak? Budynek mieszkalny, jest ta stodoła i kurnik, tak? To jest wszystko standardowo tak zrobione. Natomiast y, tutaj panowie mi wstawili chlewik. Jest w sumie chlewnia. Chlewnia. E, dobra. Tu jest chlewnia. Ile tutaj świń jest? To jest to mała taka chlewnia na dziesięć sztuk. Ja mam teraz cztery sztuki. Muszę tak doliczyć, bo w sumie nawet nie wiem, to oni wszystko ustawiali, tak więc nie wiem. E, tutaj widzę, że trzeba będzie też karmić, ale to może wieczorem. Dobra, elegancko, czyli to jest ta chlewnia na dziesięć sztuk, ale mam teraz cztery świnie. Więc elegancko, dobra. E, tutaj taczki, taczki, obornik, bo też obornika jest troszkę. Oni tutaj już narobiły te świnie jednak. E, dobra, tutaj, co tutaj jest, bo... Aha, tutaj są ziemniaki, to sadzeniaki są, dobra. Elegancko, czyli w następnym odcinku będziemy sadzili ziemniaki. Podejrzewam, no i pozostałe tutaj nic nie ma. Ale ja chyba sobie tutaj przez, przerzucę i tu będę trzymał nawozy i nasiona chyba w tym miejscu. A w stodole będę ziemniaki trzymał, tak mi się wydaje. Tutaj poworkowane to są sadzeniaki, dobra. Elegancko. Dobra, tutaj sobie wyjdziemy i teraz tak, co tutaj jeszcze jest? Yy, a ze sprzętu nie ma za dużo. Jak widzicie, malutka beczka, nówka funkiel, ma na, nawet nie, mało śmigana. Tutaj co tutaj jest? Yy, pług dwójka. Eee, pług dwójka. O jacie, to będzie troszeczkę ciężko, nie? No ale tak, czterdziestkę mam, nie wiem czy widzieliście. Jeszcze nigdy chyba na tej serii nie miałem czterdziestki, tak więc rzeczywiście, no czterdziestka i ciapek, no to wypas. No jeszcze jakby mi tutaj do, do, dorzucili Władka, a Władek jest tutaj w modpaku jak gdyby, to, to już by była w ogóle jazda, co nie? E, są, widzicie, malutki kultywator, e, jest e, kopaczka konna. Ja jej już chyba używałem chyba na kolonii, z tego co mi się wydaje. No i chyba, dobra, tutaj będziemy też używali, no bo też takie malutkie. Tutaj widzę, że są ule, jakieś postawili mi panowie. Tych uli nie ma chyba w standardzie. Tam widzę u sąsiada jedna, jedną krowinę ma. Ja krów nie mam, ale nie mam krów, ale mam za to piękne konie mam. Mam tutaj konie. To jest akurat y, też troszeczkę akurat to sobie jak gdyby ja wstawiałem. Znaczy ja panu tutaj w życiu dałem modyfikację. To jest akurat y, stajnia, ale stajnia, nie wiem czy pamiętacie, kiedyś y, grałem tutaj na tej serii na kolonii. I też przerobiłem sobie tą stajnię, ona się tutaj troszeczkę e, inaczej, tutaj jest jak gdyby, ona trochę inaczej tutaj jest przerobiona i tam. Dobra, to chyba też wam kiedyś pokażę, ale dzięki temu, że jest stajnia, to mam jeszcze dodatkowo tak.
Ma, o kurczę, dostałem fajną, fajną tutaj prasę, cieszę się bardzo. Aha, prasa jest, już wiem, tą, którą miałem chyba w zagrodach, tak? No dokładnie to jest ta Sipma, wydaje mi się, ale nie jestem do końca, wydaje mi się, że tak. Elegancko, fajnie tutaj zrobione, tu jest taki, takie kółko, można tutaj sobie podjeżdżać. Co ja tutaj będę trzymał? Na razie jest tylko ta prasa. Nie wiem, co ja tutaj będę trzymał. Jak mam konie, to będę chyba potrzebował maszyny zielarskie jakieś. Znaczy zielarskie, do zielonek. Zielonkarskie jakieś zielarskie, o, o czym ty mówisz, Anton? Tutaj mam, kurczę, belkę misiana przytargali z P G R-u. Ale trzeba będzie je ten... Podniosę? Nie, nie mam silnej ręki. Trzeba będzie tutaj jeszcze słomy im przytargać. No i wody, bo wody nie mają konie. Trzeba będzie im przytargać. Dobra, lecimy do stodoły. Co tam w stodole znajdę? To zaraz wam powiem. Widzę, że jajka leżą. No bo tak, kury mam. Yy, czyli tak, w ogóle mam tutaj trochę, trochę nasion. Właśnie te nasiona stąd powyrzucam, bo nie ma silosu tutaj. To ja będę tutaj, na, tutaj w stodole przytrzymywał zboże. Tutaj mam słomę, poukładali mi panowie słomę, widły są, dwójki, podobnoż dwójka na multi działa. No bo w sumie teraz gram na multi, jak gdyby. Teraz zobaczymy. Mówią, że z tym się nawet da jakoś porobić. Ciekawe, czy to da się wbić? O kurczę, spada mi trochę. Mi się wydawało, że te widły nie powinny, nie działają na multi, ale... E, działają! Może ich poproszę, to mi ten... Jak będę ten, jak będę kostkował, to ja będą mi wrzucali widłami, ja będę sobie podjeżdżał, jak panisko, a oni będą mi podrzucali. Dobra, dwójki są, widełki. Dobra, to niech będą, a tutaj trójeczki są, to chyba do słomy. Dobra, elegancko, zaraz zobaczymy. Tak. O kurczę. Ile tutaj tej widły mają? Chcę zobaczyć. A kur... Wyrzucimy tam, bo widziałem, że trochę mało mają słomy. No i wóz, zobaczcie, jaki fajny wóz mam. No, ten wóz to jest fajny. Można wysypywać tak też. Przed? Ale dlaczego nie można otworzyć tych drzwi? A, bo chyba te widły też są. O to chodzi. Dobra, to już będę wiedział. Będę wiedział, o co come on. Ale fajny wóz dostałem, ja cię kręcę, bo dostałem od razu cały modpack yy, i tutaj nawet nie wiedziałem, co za bardzo jest. Wóz też niedawno chyba został wydany i to jest, ale takiej wersji starej. Czyli nie mam w ogóle przyczepy, ale dostałem prawie trzysta tysięcy, tak więc jeżeli ktoś tutaj zobaczy, że a tutaj dużo rzeczy brakuje, to piszcie w komentarzu, co by tutaj yy, kupić. Oczywiście nie mam zamiaru ciągników zmieniać, to nie, nie piszcie mi, żebym jakiegoś tam dużego ciągnika tutaj wrzucił, bo jak gdyby mnie to nie interesuje, duży ciągnik.
Zostanę sobie z czterdziestką. Tu jeszcze jest taka czterdziestka fajna. Taki jeszcze siewnik konny. Zaraz będziemy go próbowali tam chyba zarzucić, chociaż ja wiem. Eee, może... Dobra, nie będę tutaj ścielił. Bo tu i tak jest trochę nawet tego. Ewentualnie pokarmić. Wodę. Wiem, że na pewno wodę. Ale wodę to będę musiał chyba albo sobie tutaj studnię postawię. O właśnie. Studnię. Oni tutaj koledzy mówili mi, żebym... Że jest, to, to z jeziora mogę wozić, tylko że widzę, że nie mam, e, nie mam żadnej beczki do wożenia. E, dobra, tu jest lejek, tak, do nawozu. E, co jeszcze jest? O kurczę, motorynkę dostałem. Ja cię kręcę, nie wierzę. O kurczę. Ktoś wie, co to jest motorynka? No, ciekawe. No dobra, ciekawe, czy ona działa. Chyba działa. No i wreszcie, wreszcie czterdziestki. Chyba nigdy nie było na tej serii czterdziestki. Tak więc czterdziestką sobie będziemy jeździli. No to widzicie, ciapek, czterdziestka, no to za, za dużo mocy nie ma. Tak więc dużo sprzętu tutaj takiego bardziej wydajnego, no to nie pójdzie, nie? Tak więc y, ciapek matura, tak więc nie potrzebujemy ładowacza żadnego, ale z tego takiego, co jak przebiegłem się, to wydaje mi się tak, y, że sadzarka to by mi się przydała, co nie? Bo mam sadzeniaki, mam kopaczkę, ale nie mam czym zasadzić, więc sadzarka by mi się przydała. Rozrzutnik do obornika, tak szybko wydaje mi się, beczka do, albo jakiś e, mauser do wożenia wody dla zwierzaków. E, co tutaj jeszcze? No chyba to wszystko. Nie, jeszcze zobaczymy tam. Jeszcze zobaczymy. Pług jest. Kultywator jest. Aha, opryskiwacz jakiś był. A, kombajn. No. <laughs> Zobaczcie, jaki kombajn dostałem. No w sumie fajnie. To elegancko. I tutaj jest, to wygląda... Hmm. Wydaje mi się, że tu jest owies dla koni. Siana nie mam dla koni, ale owies... Nie, siano jest, jedna duża belka. Dobra, ale i to jest owies dla koni, tak mi się wydaje. A tutaj trochę dostałem karmy dla, dla świń. To ja mogę iść pokarmić je też. Tak więc jest elegancko, spoko. Mam to wszystko jednak. Dobra, yy, wezmę sobie teraz... E, dobra, wyjadę stąd. Jeszcze te wiaderko odstawię, bo one stoi tutaj. W sumie już bym chciał dzisiaj nawet coś już w polu porobić, ale nie chciałbym robić takiego długiego odcinka dzisiaj, żeby nie było tak jak ostatni odcinek na, na tym, na Woli yy, yy, Bródnowskiej. Tam był bardzo długi odcinek, nie chciałbym już takich robić. No tam był ostatni odcinek na tamtej serii, to dobra, zrobiłem godzinę, ale wracam jednak do tego formatu trzy dwudziestoparominutowych odcinków. I tutaj wezmę sobie jeszcze tylko ten lejek podczepię.
I zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczymy. Aha, jeszcze wam pokażę pola. Pól, no to tutaj mam, pole tutaj jest, tylko że właśnie o tych polach mówiłem. To jest moje pole, tak? Wyświetla mi się? Nie wyświetla się, ale musicie uwierzyć, to jest moje pole. Tu jest pole pegierowskie, tak? To jest pegierowskie? To mi się nie wyświetla. Dobra, zaraz zobaczymy. Gospo Antona jest. P G R Bruzda, ale oni mają kasy. A to jest jakieś lewe gospodarstwo. To jak to jest? Że oni mają aż tyle kasy? czternaście milionów. No dobra. <laughs> Tak więc jak przed chwilą wam pokazałem, ile oni mają kasy, to naprawdę nieźle jest. Ja no jestem trochę biedakiem takim. No i w sumie tak, tak to będzie tutaj wyglądało. Mam takie malutkie sprzęty, oni tam, może pojadę im pokażę wam. Na pewno pojadę po prośbie, bo jak wiecie, może jakiś pasek klinowy albo jakieś łożysko mi tutaj padnie, to pojadę do P G R-u z flaszko, <laughs> że się tak wyrażę. I pokażę wam, jak oni sobie to fajnie ogarnęli. I bo zrobili to w jednym miejscu, tam płot rozebrany jest, no pokażę wam. Wiadomo, na bruździe jest bardzo dużo tych, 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 tych budynków takich na tej mapie, tak więc praktycznie nie trzeba żadnych dodatkowych budynków tutaj dorzucać i oni wykorzystali większość już prawie chyba tych budynków. Mają tam stodoły, ciągniki, no wszystko w takim klimacie lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, tak więc bardzo fajnie to sobie tutaj gospodarzą. No i w dwójkę sobie tutaj ogarniają, tak więc dzięki panowie, że mi tutaj zaprosiliście. E, dobra, ja będę kończył ten odcinek, pojadę sobie teraz, e, e, zawiozę, tutaj spróbuję nawieść na te pole e, i za chwilę też przyjadę tutaj, chyba zrobię tak, że kawałek sobie podzielę jeszcze to pole, bo to pole jest za duże i kawałek tutaj sobie posieję. E, może owiec dla koni, żeby był, bo mam dwa konie jednak. I tutaj chyba podzielę sobie to e, tak, że będzie tutaj, ta, będzie tutaj ten kawałek na, a tutaj ziemniaków, ale tyle ziemniaków, to ja przecież tym, tą konną kopaczką to ja nie wykopię. No i to trzeba będzie jakoś dobrze przemyśleć. Dobra, piszcie w komentarzach, jaki byście tutaj sprzęt widzieli. E, ale tak jak mówiłem, nie, jeżeli chodzi o ciągniki, to tutaj już nie, no bo one są, mi pasują takie, tylko że też jeżeli chodzi o maszyny, to tak, żeby pasowały te maszyny również do, no do tego klimatu, jaki tutaj jest. No bo jakie ciągniki mam, to wiecie. I no i to, to tyle, nie? Dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek, który już niebawem. Pozdrawiam, Anton.